Witam ponownie wszystkich. Kolejny filmik o Chromonice 280. Co mamy zrobić, żeby nam grała lepiej. No więc we wszystkich, tak jak już wcześniej chyba zrozumieliście, we wszystkich harmonikach chromatycznych wentyle są po to, żeby zrekompensować utratę powietrza przez zespół ustnika i slajdu. Ale to nie znaczy, że mamy zostać tak, jak jest zrobiony slajd i ustnik fabrycznie, tylko musimy go poprawić. No, oczywiście, jeżeli mamy używaną, to najpierw trzeba to umyć wszystko. Teraz jeżeli chodzi o ustnik, to akurat 280 poza umyciem niewiele jest do zrobienia. Tutaj jest w miarę ok. Jedyne co może być, jeżeli jest zbyt duże wygięcie, to troszeczkę je zredukować. Żeby to było tak, że jak przyłożymy do płaskiej powierzchni, powiedzmy, to on się tam podniesie o 1 mm na jednej stronie. Ten ma w ogóle slajd nie w tym miejscu wygięcie, on ma wygięcie gdzieś tu. Mniej więcej 1/3 od góry, więc to tak trochę bez sensu. Ja go troszeczkę wyprostuję i to normalnie rękoma trzeba próbować na siłę. To jest taki rodzaj metalu. Nie jest błędem, wręcz niektórzy ci kustomizerzy uważają, że to powinno być proste. Wyprostowałem go, spróbuję go na środku samym troszeczkę wygiąć, ale na samym środku. I troszkę. O! O, tyle wystarczy. Dobra, teraz slajd i blank. Najpierw blank. Zacznijmy od tego blanku. Jak już mówiłem, sam docelowo chcę go naklejać na korpus. No ale jeszcze tego nie zrobiłem, więc to na razie jest w formie opowieści. Co się dzieje z blankiem? Blank, jeżeli złapiemy go i mamy tą szczelinę, która jest na pracującą sprężynę u góry, to jest ta strona, która będzie miała zetknięcie ze slajdem, tak? I teraz ta strona musi być maksymalnie gładka. Także o ile tam wcześniej nam odpowiadał papier ścierny 220, to broń Boże to ruszać 220, nie ma potrzeby takiej. To w ogóle tylko i wyłącznie przejadę, ponieważ ta strona jest dosyć fajna, ja to tylko przejadę pastą polerską i szmatką, tak żeby to jeszcze dodatkowo spolerować, bo no to będą dwie powierzchnie, które chodzą po sobie, więc jest warto, żeby one były jak najbardziej gładkie. Natomiast ona ma trochę zadr od dołu i te zadry od dołu to możemy na każdym papierze trochę przejechać i je zlikwidować, bo nie ma potrzeby, żeby one były. Tu mam papier 500, potem jeszcze przejadę na 1000 i to wystarczy. No tak, żeby tych zadr nie było. Jak przejedziemy palcem w ten sposób, to poczujemy i poczujemy, jak one nam się likwidują, te zadry. Więc przejedźmy w jedną, w drugą stronę, żeby to usunąć.
Tak? Natomiast slajd. Z tego samego powodu teraz mamy u góry dziureczkę, to znaczy, że tak slajd jest ustawiony do nas. Z tego samego powodu ta część slajdu jest dosyć gładka, natomiast tu są zadziory w miejscach, na krawędziach tych wszystkich otworów na dźwięki. I teraz dlaczego tak się dzieje? Bo te otwory są wycinane prasą, uderzeniem. Noże wchodzą na siłę w to i teraz na wyjściu są takie lekkie zadziory. No, te zadziory będą pracowały właśnie po blanku. Więc blank zrobimy, i on jest już nawet oryginalnie dosyć gładki, a tutaj mamy zadziory. To przeszkadza w tym, żeby ten slajd naprawdę dobrze pracował. Więc te zadziory usuniemy, ale najpierw nie papierami ściernymi, tylko nożykiem. Można użyć jakiegoś mini pilniczka, iglaka też, ale nożykiem jest o tyle łatwo. Możemy przejechać najpierw w ten sposób i poczuć, jak nam jakieś resztki ten nóż zbiera w jedną stronę, tak samo w drugą stronę, tak? Tak. Ale decydującą rzeczą by było, żebyśmy... Amerykanie to nazwali javelin, nie wiem dlaczego, chyba od tej biżuterii, że to jest takie jakieś działanie jak z biżuterią. Każdą krawędź pod kątem 45 stopni mniej więcej przejedźmy. Każdą krawędź. Tak, dzięki temu te zadziory, które tam się pojawiły, usuniemy. Tak. Te zadziory również są w tej okrągłej części, wbrew pozorom, bardzo często, więc stąd też usuńmy. W dziurce od tej nic nie wyczuwam, więc tam powinno być w miarę dobrze. Ok. I w drugą stronę. Tutaj się pojawiają już przy tym wycięciu, więc tu je zlikwidujmy. I wszystkie te fragmenty w tą stronę też usuńmy właśnie te resztki po obróbce tego, po produkcji tego slajdu. Ok, już jest oj dużo lepiej. Możemy to delikatnie na tej 500 przejechać.
Tak, ale przede wszystkim my weźmiemy papier 1000, 1500, 2000, a na końcu pastę polerską i pastą polerską już obydwie te powierzchnie. I możemy ewentualnie tą pastą polerską przetrzeć również wnętrze slajdu, wnętrze ustnika i troszeczkę też jeszcze zrobić, żeby to było gładsze, ale to już nie jest aż tak ważne. W tej chwili nowe ustniki są robione coraz dokładniej na lepszych maszynach CNC, więc tam już w ogóle nie jest w tych najnowszych z ostatnich kilku lat 280, w tych starszych można troszeczkę to wygładzić, ale to i tak będzie w miarę dobrze pracowało. Najważniejsze jest dół slajdu. Tam, gdzie się będzie stykał z blankiem, o, on będzie w ten sposób, tutaj, żeby nam tutaj chodziło to jak najbardziej gładko. No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o pracę nad tymi zespołami ustnika i slajdu. I teraz w podsumowaniu powiem Wam tylko, że jeżeli zrobimy te wszystkie rzeczy i użyjemy wazeliny, ja używam wazeliny, to była porada Brandona Powera. Używam tą wazelinę w takiej tubce, to jest z Rossmanna i naprawdę dobrze działa. Niewielkiej ilości. Nie może być, żeby to było widoczne, że to jest mokre. Mamy to wetrzeć, tą wazelinę i tak, żeby jej nie było widać. Możemy na wszystkich tutaj tych częściach, nawet od dołu blanku, bo to będzie się działo na korpusie i to pomoże w uszczelnieniu, ale nigdzie nie może być widać. To może tylko odrobinę bardziej błyszczeć. Tutaj też możemy odrobinkę jakby wpolerować tej wazeliny i to wystarczy, ale to naprawdę odrobinkę. To wszystko razem spowoduje, że będziemy mogli zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, będziemy mogli zrobić sprężynę lżejszą i to Wam pokażę następnym razem przy montażu. Ale po drugie, będziemy mogli mocniej przykręcić ustnik, więc wszystko będzie bardziej szczelne. Będziemy mogli go mocniej przykręcić, a mimo wszystko slajd będzie chodził bardzo lekko, bardzo łatwo. Tak? No to by było na tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.